Witamy w Drezdenku. Pogoda nieźle dopisuje, także można coś tam sobie bajerkę ciachnąć na ławeczce. Teraz trening na ręce. Ja chciałbym zostawić BMK sobie.
Jak BMK?
No BMK, no stoi tam. Mam nowy ubiór, tak to wygląda. No, ładne spodnie, butki nowe, koszula. Trzeba podnieść te 4 litery i cisnąć do przodu. Przecież idzie taki moment, że ja będę u góry tak jak wy wszyscy. Witamy w Drezdenku. Idziemy do górnej części parku. Poopowiadamy sobie generalnie, jak to tam z grubsza wygląda. Zapraszam do góry. Schodzimy sobie ze schodów. Zaraz będziemy nawijać. Pogoda nieźle dopisuje, także można coś tam sobie bajerkę ciachnąć na ławeczce. Moja przygoda z Lombardem się zaczęła od tego, że dostałem pierwszy telefon. Potrzebowałem akurat środków, żeby jakoś przeżyć. No i właśnie tak aktualnie z chłopakami się poznaliśmy też. Dzień jak co dzień. Bierzesz na przykład telefon, zastawiasz, odbierasz, zastawiasz, odbierasz, zastawiasz, odbierasz. No i to tak właśnie moja kariera w tym Lombardzie się zaczęła. Ogólnie chłopacy z Lombardu są moimi przyjaciółmi, w sensie można powiedzieć nawet bliskimi, bo generalnie ja tam praktycznie całe życie tam przechodziłem i jakby to powiedzieć, ten kontakt się fajnie, fajnie zbudował. Oni też do mnie fajnie podchodzą, ja do nich fajnie podchodzę, zawsze można na nich liczyć, także wiecie. Generalnie też są śmieszni, tak jak ja. W sumie mają poczucie chłopaki humoru, ja z nimi dobry kontakt utrzymuję, nie mam żadnych tam ogólnie problemów co do ich osób. Zawsze mogę na nich liczyć, także tutaj jakby to się... Nie będziemy tutaj bardziej mocno rozwidlać. Tatuś akurat teraz pracuje, znaczy moja matula teraz też w parku przebywa. Siedzi sobie tak samo jak ja. Mam starszą siostrę, młodszego brata. Brat jest tam w ośrodku. Ja zostałem teraz ze siostrą tutaj w Drezdenku, gdzie jest wolny czas, pojadę. Oczywiście tam z dzieciakami pospędzam trochę czasu i tyle, no. Moje dzieciństwo było mega przebojowe, aczkolwiek no też były takie sytuacje, no <clears throat> no, miałem zloty takie, gdzie mamuśka musiała po mnie wychodzić. Tutaj właśnie tą trasą też wracałem z melanży. Na każdej ławce był odpoczynek, także, ale całe szczęście, że dotarłem pod blok, a tam już opowiastki moje się skończyły, bo sobie leciutko zasłabłem. <laughs> Za mało lata sobie biegałem tutaj po starszej patelni, bo to się kiedyś tak nazywało. Dużo się pozmieniało ogólnie, jak widać. Tutaj kurde ostatnio cisnąłem sobie rowerkiem, cyk, jechałem i się wywróciło. Misja była taka, że się oczepałem, łokcie pozdzierałem i dalej sobie pojechałem. Fajna wyprawa była, ale szybko się skończyła. Tutaj co do waleczki powiem tak, ograniczyłem ogólnie picie, ograniczyłem fajki. Znaczy można to już podsumować, że w ogóle tego nie ma. Do walki się przygotowuję tak bardziej też emocjonalnie, bardziej siłowo i sportowo, także idą mega, mega mocne przygotowania i będę chciał na pewno tą walkę wygrać. Ogólnie zobaczcie, mam nowy ubiór, tak to wygląda, ładne spodnie, butki nowe, koszula, fura i skóra i komura, także no. Mega, mega mocna przemiana. Szczerze byłem w szoku, jak dostałem tą ofertę, ponieważ nie wiedziałem po prostu, że mi się uda co do tej walki. Rodzice się też moi dowiedzieli oczywiście o tym, to byli też w szoku. Mają nadal niedowierzenie, że tam się znajdę. Przygotowania ogólnie moje wyglądają tak, że mam zaje fajnego znajomego, który mnie bardzo mocno przygotowuje. Mega, mega podchodzi do tego bardzo starannie. Generalnie lepiej się czuję, lepiej się wysypiam i inaczej człowiek funkcjonuje. Powiem wam, że to idzie w dobrym kierunku, żeby to dalej tak ciągnąć i zacząć normalnie się odżywiać, ćwiczyć i tyle. Lecimy sobie dalej. Jeśli chodzi o Warszawę, byłem tam pierwszy raz i powiem wam szczerze, jestem mega zadowolony, bo generalnie jest dużo miejscówek, gdzie można je pozwiedzać nawet. Spotkali mnie moi fani, zrobiłem z nim kilkanaście w sumie zdjęć. W ogóle piąteczkę przybiliśmy sobie. Generalnie to pierwsze wrażenie to jest mega, nie? Warszawa jest zaje fajna, ale Drezdenko tak też jest wspaniałe. Ptaszki ćwierkają, fajna pogoda, można też fajnie umilić sobie dzionek. Fajny mega klimat można na leżaczkach sobie zrobić. Całe Drezdenko powiem, że wszędzie można fajnie spędzić czas. Trafiłem do domu dziecka z powodów tam rodzinnych. Generalnie chodziłem do szkoły do Wągrowca. Tam aktualnie w tej zawodówce poznałem swoją kobietę. Rozstaliśmy się z powodów tam osobistych generalnie. Będzie okazja, to do Wągrowca się przejedziemy, zobaczyć, jak tam teraz wygląda. Dawno nie byłem. Moje dzieciństwo troszkę mi utrudniło właśnie tak, żeby wyjść z tych problemów, z tego wszystkiego. Natomiast teraz nadarzyła się szansa i co? I będziemy realizować mój plany. To wszystko, żeby to miało ręce i nogi, żeby w końcu się poczuć tak całkowicie pewnym siebie i normalnym.
Teraz się troszeczkę uspokoiło. Nie ma takich problemów, jak do tamtej pory były. Akurat fajnie, że właśnie dostałem taką szansę tutaj co do tej walki. Znajomi to też tam aktualnie wypisują różne komentarze, że dam rady, że mam być dzielny, że mam nie bać się niczego, także wiecie, tutaj pełne wsparcie od znajomych jest, także zróbmy taki wielki hałas i pokażmy, że umiemy. Dostałem od takiego kopa od życia i mogę mieć lepszy start w życiu, także jak widać, dużo zmian nastąpiło, dużo się dzieje, także będziemy to próbować spiąć w całość i dążyć do celu, nie? Także górą. Znaczy fontanna była i podświetlenie, gdzie zostało to uszkodzone, wjechała po prostu koparka, zapadło się to, czekamy na odremontowanie. Teraz aktualnie, moi drodzy, zabieram was teraz w miejsce, gdzie najbardziej lubię spędzić czas, czyli rybki. Fajne zacisze, bardzo cichutko, można się wyciszyć przed waleczką, jest bardzo fajnie, także zabieram was teraz tam. Ciach. Stare kajaczki, porozcinane, ale będzie jazda. Jesteśmy teraz tutaj aktualnie na Lubiewie. Tu, gdzie akurat łowiliśmy rybki, kolegą Kamilem. Fajne jest to, że po prostu tutaj jest takie zacisze i można fajnie mile spędzić czas. Przez takie właśnie zacisze się też człowiek uspokaja, odreagowuje te stresy i to tyle w sumie. Tutaj kąpią się, łowią ryby różnie. Teraz trening na ręce. Wspomnienie? Jak się prawie utopiłem tu. Bo wypłynąłem sobie na środek, zabrakło mi siły i kurde no, prawie utonąłem. Gdyby nie szybka reakcja kolegów. O, jaka ładna, ta jest głębsza. Ogólnie nie byłem za granicą, aczkolwiek chciałbym na wakacje jakieś pojechać, nie? Ale pewno zrealizuję to po waleczce. Może jeszcze wezmę kogoś ze sobą. Na razie tego nie będę zdradzał. Ogólnie mam znajomego, który mnie trenuje na co dzień. Już dużo pozytywnych rzeczy i wniosków wyciągłem. Mega, mega mocno jestem zadowolony z niego, aczkolwiek dostaję taki opierdziel, że czasami aż siadam, ale trzeba podnieść te 4 litery i cisnąć do przodu, bo wiem, że przyjdzie taki moment, że ja będę u góry tak jak wy wszyscy. Dziękuję wam za obecność dzisiejszą, że byliście razem ze mną. Mogłem wam ogólnie dużo rzeczy opowiedzieć, też o sobie i jako o tej przyrodzie naszej tutaj, o rybkach i o jeziorku, o całym ogólnie temacie. Mam nadzieję, że wam się to będzie widzieć. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście czas ze mną.
Sometimes you gotta pray for a victory. Yeah.
Zaraz wlecimy do chłopaków do lombardu, zostawimy prezencik i autko przy okazji.
So much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood.
No, siemaneczko.
Siemaneczko.
Ja chciałbym zostawić BMK sobie.
Nie żartuj, Bartek.
No mam, no zobacz.
Jak BMK?
No BMK, no stoi tam.
Co ty gadasz?
No chodź obejrzeć. Chodź zobacz. Takie cudeńko.
BMW M8 2024?
Tak.
Jak tyś się tego dorobił?
A tu, tutaj pojechało się, tutaj się zarobiło i się kupiło.
Ja pierdzielę, nie? Ty to teraz jesteś półtora gościa w ogóle. Ale jak musisz zastawić, to coś chyba się noga powinęła.
No, troszeczkę tam się powija, nie?
I ile potrzebujesz?
O Jezus, kurde, nie wiem w sumie. Ile bym mógł tak dostać?
No z 20 koła, bez problemu.
No, jak będzie 30, to będzie dobrze.
Dobra.
Dobra.
Okej.
Mamy to.
Oj, czekaj. 2, 3, 4, 5, 6. 30 koła, proszę bardzo.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights.
Bartek jest pierwszy raz w stolicy, robimy mu transformację.
No i myślę, że efekt będzie zadowalający. Wierzysz we mnie?
No ja.
A naszym bohaterem zajmie się dzisiaj profesjonalna stylistka.
Mam dla Ciebie taki challenge. Ty wybierasz swoją stylizację, ja wybieram swoją i ty zadecydujesz, która będzie lepsza.
Dobra. Dobra, lecimy.
On sobie ze mnie żartuje, prawda?
Schludnie i nie ma takiego, wiesz, pastiszu.
I będę dzisiaj miała wielką przyjemność prowadzić z panem zajęcia z savoir vivre.